Witam, witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj gram w Brawlhalla X W. Ten taki ring bojowy. Tak. W ogóle od tych ścian się mega to odbija. Dobra, zabili już kogoś. Tak jak zawsze z nami Filip Pro i Olek Pro. I ja zgnąłem. Wow! Kto weźmie krzesło?
Ja wezmę.
O nie, nie udało. Krzesło za chwilę zniknie. O, masz krzesło. <laughs> Dobre jest. Dobrze jest.
Zaskoczenie.
Dobra, po jeden v jeden, tak mówicie na to. Każdy ma po jednym życiu. Brawlhalla X. Na tym jest tylko jedna mapa. Możecie grać na tym tylko na Brawlhalla. Aby mieć takie coś, musicie kliknąć trójkąt, gdy będziecie wybierali postacie, wtedy możecie wybrać. Tam będzie takie właśnie W, takie jak tutaj. Ten odcinek nie będzie tak do pełni do końca, ale następnych odcinków. A, gdy wbijecie czterysta wyświetleń na moim kanale, to będzie, to y, odcinki będą się pojawiały od dziewiątej trzydzieści. Pa.